Z ustaleń prokuratury wynika, że siedmioletnia dziewczynka nie została zgwałcona.
To ustaliliśmy na podstawie opinii biegłego ginekologa, który przebadał dziewczynkę. Doszło do spowodowania, do dopuszczenia się przez tego mężczyznę tak zwanych innych czynności seksualnych. Miały one charakter pedofilski, ponieważ pokrzywdzona jest osobą poniżej piętnastego roku życia.
Zwyrodnialec jest sąsiadem dziewczynki. Dwa lata temu pedofil został skazany za molestowanie jej starszej siostry.
Mężczyznę skazano na podstawie aktu oskarżenia Jaworskiej prokuratury w czerwcu dwa tysiące dwunastego roku. On wtedy usłyszał wyrok w zawieszeniu, była to kara dwóch lat pozbawienia wolności z warunkowym zawieszeniem wykonania kary na okres pięciu lat próby. W stosunku do tego mężczyzny orzeczono również zakaz zbliżania się do tamtej pokrzywdzonej, a także poddano go pod dozór kuratora i zobowiązano do podjęcia terapii z uwagi na zaburzenia preferencji seksualnych.
Jeżeli prokuratura skieruje akt oskarżenia w tej sprawie i zapadnie wyrok, to z pewnością wcześniejsza karalność przestępcy będzie miała wpływ na wymiar kary za czyn obecny.
I w tym przypadku, kiedy doszło już do skazania w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy sąd orzekł karę z warunkowym zawieszeniem, prokurator nie zgadzał się z tym i odwoływał się od tego wyroku, jednakże sąd na drugiej instancji utrzymał ten wyrok skazujący w mocy, a już wtedy prokurator domagał się kary bezwzględnej wobec tego mężczyzny.
siedemdziesięciosześciolatkowi grozi kara od dwóch do dwunastu lat więzienia.
Lato w mieście nie musi być nudne. Regionalne Centrum Sportowe w Lubinie zaprasza do udziału w wakacyjnej akcji Lato dwa tysiące czternaście. Piłka nożna i ręczna, siatkówka, koszykówka, bowling, zawody pływackie to tylko niektóre atrakcje. Udział w imprezach jest bezpłatny. Szczegóły na w w w kropka r c s kropka lubin kropka p l.
Tradycyjnie, jak od kilku lat, zapraszam Państwa na koncerty w Muzycznej Altanie w Parku za Centrum Kultury Muza. W każdą niedzielę lipca i sierpnia o godzinie osiemnastej.
dwudziestego czwartego sierpnia o godzinie osiemnastej koncert lubelskiego zespołu Czaci Worba z oryginalną i żywiołową mieszanką muzyki bałkańskiej, cygańskiej, karpackiej, jazzu, twista oraz wielu innych gatunków. Centrum Kultury Muza zaprasza.